Cześć, e, dzisiejszy temat to transaktywizm. E, ja sobie właśnie robię łapacza snów naturalny z drzewa, z wieży płaczącej. No i wracając, jeśli chodzi o Śląsk, tak, bo mieszkam na Śląsku, e, tu wygląda to tak, że jest stowarzyszenie Tęczówka. Ono najbardziej działa, promuje, e, uświadamia ludzi, e, dużo się zajmuje różnymi rzeczami, e, jeżdżą, pomagają. E, no i jeśli chodzi o takie akcje, mm, jest na przykład coś takiego jak Żywa Biblioteka. E, bardzo polecam, jeśli macie gdzieś w swojej okolicy. Jest to taka akcja, która polega na tym, że czytelnikami są zwykłe osoby, po prostu zazwyczaj są to szkoły, a książkami są osoby ze stereotypowych środowisk, tak? Jak się domyślacie, tutaj są to na przykład osoby transpłciowe lub też inter, po prostu wszystkie osoby, tak? To może być osoba niepełnosprawna, osoba niesłysząca, Żyd, muzułmanin, kto, każdy po prostu. Wygląda to tak, że będąc na przykład osobą transpłciową, zgłaszacie się do jakiejś organizacji, która to organizuje, na przykład jakaś szkoła, no i wtedy piszecie taki zwany tytuł, tak? Czyli kim jesteście. Na przykład pisze się, że jestem osobą transpłciową, tak? Czyli osoba transpłciowa. No i piszecie krótkie streszczenie o sobie na przykład, typu jestem pięć lat na hormonach, jestem po operacji, albo przed, albo jak się na przykład wasz coming out, cokolwiek. Coś, co was po prostu jakoś określa to, co chcecie opowiedzieć. No i taki czytelnik, tak, czyli na przykład ktoś, kto chodzi do szkoły i chciał po prostu zobaczyć coś takiego, dostaje właśnie spis książek, czyli na przykład osoba niewidoma i po prostu masa, masa takich ludzi. No i sobie wybiera, z kim by chciał porozmawiać. No i wtedy macie jakieś miejsce odseparowane, mm, zapewniające wam intymność waszej rozmowy. No i taka osoba może tam przez piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści minut z wami, z wami porozmawiać i złamać taki schemat, tak? To jest coś innego niż przeczytanie gdzieś na Wikipedii e, definicji, inaczej jest porozmawianie z żywą osobą. Ja brałem udział już dwa razy w takim czymś. Jest to naprawdę świetne, świetna sprawa. Dam wam linka do takiej głównej strony, która stara się łapać te wszystkie żywe biblioteki, ale też nie łapie wszystkich, to musicie, musicie o tym wiedzieć. No i to sobie zobaczycie. Jeśli chodzi o jakieś inne akcje, chyba taka jedna z ważniejszych to jest właśnie ten kanał, tak? Bo tutaj uświadamiamy, robimy różne filmiki, jak sami widzicie, na różne, na różne tematy. Bardzo dużo osób transpłciowych to ogląda, bardzo dużo rodziców też, co nas bardzo cieszy. Osoby z innego środowiska również po prostu tam są i często przełamują stereotyp, tak? Do mnie osobiście też napisało kilka osób, które po prostu nie były związane, a jednak się przekonały, co było bardzo miłe. Okej, robimy dalej łapacz. Ciekawe, czy zgadniecie, jaka to jest flaga. Na pewno tak. Jak słyszycie mój głos, no trochę, trochę choruję. Nie mam taki dziwny. No ale trudno.
No więc tak się prezentuje. Tutaj jeszcze będę dorabiać. No. No i ciekawe, czy zgadniecie, jaka jest muzyka w tle.